No, jesteśmy tutaj elegancko. No praktycznie już wyżej prawie nie można, ale to tylko prawie. No dzisiaj wyżej nie będziemy. Piękne widoki, całe Tatry widać. Po prostu bajka. Stamtąd żeśmy zaczynali wcześniej. Tu żeśmy jeździli. A potem tam, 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 tam. Jeden wyciąg, drugi wyciąg, trzeci. Tam jest piękne jeziorko. I do góry wjechaliśmy elegancko. Do góry wjechaliśmy elegancko. Na tym właśnie wyciągu. Na tym właśnie wyciągu wjechaliśmy do góry. I jesteśmy tutaj. Jest Andrzejek. Człowiek, który mnie tu wprowadza we wszystko na Słowacji. O, jest elegancko. Katane. Jest DJ. Po prostu pięknie góry, piękne. Jak uważasz? Dobra, no to zjeżdżamy. Jeziorko tam zajebiście z góry wygląda. No, to kierujemy się tu właśnie tą stroną, na tamtą stronę. Na razie.